Cześć, siemano! Dzisiaj pokażę wam sklep Fortnite z dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zostawcie lajka, subika z dzwonem oraz jakiś komentarz pod spodem, a my bez przedłużenia lecimy. Tak, na początku lodołamacz i te Absolute Arctic Assassin, Absolute Zero. Tutaj mamy te takie, wiecie, te takie, te, te takie kostiumowe kurteczki, ja to tak nazywam. Tutaj mamy zerówkę. Tutaj mamy te takie, yy, no, tych takich, o tych takich chi, z Chin chyba, Japonii, coś tam tego. Kaktus, łamacz serc, nie, ciemne serce, przepraszam, nie, dobra, Dark Heart, taki, pickaxe, taka emotka, taka emotka, taka emotka, Marvelowe, jak zwykle tyle ich nasadzili, nikt tego nie kupuje, a jest to w sklepie cały czas tak. Nie wiem. Przepraszam najmocniej, nie wiem czy, kiedy to usuną, ale no. Dobra. I to wszystko. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i co, widzimy się jutro. Cześć! <laughs>